Siema widzowie, żeby nie być gołosłownym. Pamiętacie, jak mówiłem, że skrzynka horyzontu będzie jedną z najlepszych inwestycji jaka może teraz być w skrzynki, no to postanowiłem, że kupię ich za moje skiny. Sprzedałem mojego uspa i moją MK i zainwestowałem w skrzynię horyzontu. Jest ich 295. Kupiłem Prisma jeszcze za 60, no za tą cenę w ogóle nic nie rosną, ale oczywiście to jest normalne. Ja się nie spodziewam, że teraz nagle zarobię. I tak, i po ile kupowałem? Skrzynię horyzontu kupowałem po złoty 15 i po złoty 10, to tam, wiecie, no nie kupiłem od razu 295, tylko no wczoraj, przedwczoraj i tak dalej. I mam 295 skrzynek i kupiłem je. Najdrożej kupowałem po złoty 16. Więc tak, więc no dlaczego kupiłem teraz skrzynki, skoro może wyjść w każdej chwili operacja oraz no i jest teraz generalnie skrzynki nie są tanie, tylko drogie i powoli to rośnie. Dlaczego? Ponieważ jeśli nawet skrzynki stanieją, to i tak ostatecznie wyjdziesz na plus. Nieważne, czy ta horyzontu spadnie do złotówki, czy nie, to ona i tak później wzrośnie, odbije i dobije do tych 2 złotych. Oczywiście możemy ryzykować i czekać na spadek i wtedy kupić, wtedy będziemy maksymalnie na plus, zmaksymalizujemy jakby pieniądze, które po prostu nam się zwrócą. Większy będzie zysk, prawda? No ale po co tak naprawdę ryzykować? Ponieważ wcale nie muszą spaść ceny, wcale nie musi wyjść operacja, jest to tak naprawdę niepewne. Operacja może wyjść, są 5 na 50 ja bym dawał, albo 45 do 55, że nie wyjdzie, ale są dosyć są spore szanse, że wyjdzie to, znaczy, że nie wyjdzie ta operacja, jak i na to, że wyjdzie. Więc ja wolę nie ryzykować, po prostu teraz kupić te skrzynki, bo wiem, że i tak wyjdę ostatecznie na plus. Dlaczego wybrałem skrzynię horyzontu? Skrzynia horyzontu jest w rare dropie, no to oczywiste jest. Dlaczego, tak? Skrzynek horyzontu jest obecnie na Na markecie około 45 tysięcy. Może to wzrastać. Właśnie, 45 tysięcy. Jest jedyne 45 tysięcy skrzynek i ta cena jeszcze wcale nie jest taka odstraszająca. Ona jest po złoty 17. To jest dobra cena według mnie, jak na skrzynkę, która jest tak mało i jest tak stara. Oczywiście. Oczywiście. Minusem jest to, że są te same kosty co w Danger Zone. Oczywiście. To jest na pewno minus. Ale reasumując to wszystko, i tak mi się wydaje, że skrzynia horyzontu odbije. Dlaczego? Ponieważ ta skrzynka jest generalnie, nie wiem dlaczego, ale bardzo lubiana przez społeczność i bardzo dużo osób ją otwiera. Może porównajmy cenę, ile sprzedano w przeciągu ostatnich 24 godzin, aż 13 tysięcy skrzynek. To jest generalnie dosyć dużo, 13 tysięcy skrzynek. Porównując do takiej na przykład Prizmy, gdzie jest 40 tysięcy. Tylko że wiecie, że Prizmy jest no 200 tysięcy, nie? Do której jeszcze możemy to porównać skrzynki? Możemy chyba do skrzyni, mi się wydaje, do skrzynki załamania możemy porównać. Znaczy do skrzynki tej, skrzynia horyzontu możemy porównać do ile się nakładowo sprzedaje. No nie, no do skrzyni załamania nie. Do Snakebite'a też nie. No do skrzyni koszmarów i koszmarów też nie. No, ale mi się wydaje, że generalnie to jest... Do jakiejś starszej skrzyni może to porównajmy, tej, no tych nowszych nie. To jest... Nie wiem, czy tego mam. Tydzień. No nie powiem wam, ale z czego patrzyłem, to skrzynia generalnie ta horyzontu dosyć nieźle schodzi, jak na to, że jest po prostu w rare dropie. No 15 tysięcy to jest w miarę okej wynik. Na ilość, która jest, prawda? No tak mi się przynajmniej wydaje. Może to jest zły tok myślenia, ale ja z takiego wychodzę. Może on jest nieprawidłowy, ale ja po prostu podążam tym tokiem myślenia. No i co? No i czekam. Zobaczymy, ile to podtrzymam.
A i może jeszcze o skrzyni Pryzma. Dlaczego kupiłem skrzynię Pryzma? Skrzynię Pryzmarytu, ponieważ jest jeszcze tania, jest jej dużo. Jest w rare dropie już. Tak samo Pryzma 2 też jest w rare dropie. Ma zarąbiste koski, czyli po prostu chromowane kosy, talony, więc są to bardzo atrakcyjne noże. Tak samo w Pryzma 2. To jest oczywiście na 2 lata, rok, to trzeba podtrzymać i wtedy będą może jakieś owoce tego. No, więc tak się prezentuje moja inwestycja. Więcej mam już inwestycji niż playable skinów. Więc no, i oczywiście tutaj będzie szła do mnie rękawiczki moje, które wygrałem, więc no, więc będzie grane. No, więc trzymaj ta się i dziękuję za taki odbiór filmiku o inwestycjach, jak mówiłem, że Antwerp odbija. Cześć.